Cześć dziewczyny, dzisiaj witam Was w kolejnych zakupach do domu. Mamy teraz nowe mieszkanie, więc jeszcze czekają Was zakupy z Ikei, oczywiście zakupy świąteczne, ale nie przestaję nagrywać filmów makijażowych. Ostatnio podczas nagrywania filmu z makijażem Foxy Eyes, który daje efekt liftingu, wpadłam też na pomysł nagrania filmu operacje plastyczne makijażem, czyli powiększone usta, powiększone oczy bez opadającej powieki, lifting, wyszczuplona twarz, wszystkie takie rzeczy, które kobiety lubią sobie poprawiać, a można poprawić za pomocą dobrego makijażu. Więc oczywiście przypominam Wam o subskrypcji kanału, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. I teraz przechodzimy już do zakupów. Wiem, że bardzo je lubicie, tak jak ja. Zacznę od rzeczy, która mi samej najbardziej podoba się z całego tego haulu, czyli od poduszki z Pepco, którą kupiłam za 20 zł. I bardzo żałuję, że nie kupiłam drugiej, dlatego że teraz już nie mogę takiej znaleźć, a wygląda naprawdę pięknie, bardzo elegancko. Jest też bardzo fajna, taka zbita, mięsista. Widziałam, że są teraz podobne, ale kwadratowe i w kolorystyce czarno-srebrno-białej, więc jeśli już tych nie znajdę, to na pewno zaopatrzę się w tamte i też Wam polecam, bo w sklepie nie wyglądały aż tak fajnie, jak prezentują się we wnętrzach. I będąc przy poduszkach, kolejne rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, to poszewki na poduszki. I najpierw chciałabym Wam pokazać poszewki z Biedronki. Wydaje mi się, że kosztowały 15 zł jedna, ale jeszcze napiszę Wam cenę, bo nie jestem pewna, więc będę Wam pisała ceny wszystkich rzeczy, które tutaj pokazuję. I tak wyglądają te poszewki. Z przodu takie bardzo mięciutkie, puszyste, a z tyłu gładkie, ale też mięciutkie. Ja zagapiłam się dlatego, że chciałam kupić sobie poszewki i dywany w tym samym odcieniu, bo były takie komplety w Biedronce, ale pomyślałam, że najpierw zobaczę sobie przy poszewkach, czy ten kolor będzie mi pasował do mieszkania. No i jak okazało się, że wygląda bardzo ładnie, to też okazało się, że drugiego dnia już wszystkie dywany były sprzedane. Tam można znaleźć właśnie dywany w bardzo atrakcyjnej cenie, więc jeśli będziecie się zastanawiać, to nie czekajcie, bo <laughs> mogą Wam się wyprzedać. Kolejne poszewki to poszewki z Pepco. I wydaje mi się, że te już były po 10 zł, więc tańsze od tamtych, ale te nie są aż tak bardzo mięciutkie, chociaż też są bardzo przyjemne w dotyku. I te mają bardzo ładną fakturę. Tak wygląda ta biała i tak wygląda czarna, a z tyłu są gładkie. I jeśli chodzi o te poszewki, to nie wiem, czy możecie zauważyć, ale one prześwitują. Pod spodem mam taki wkład z Ikei, biało-czarny, więc jeśli też będziecie chciały kupić takie poszewki, to koniecznie musicie włożyć pod nie biały wkład. I kolejna poduszkowa rzecz, którą jestem też zachwycona, to poduszka ciążowa z Biedronki. Była naprawdę niedroga i nawet jeśli byłaby dużo droższa, to wzięłabym ją, dlatego że ma piękny wzór i trudno mi było znaleźć nawet przez internet poduszki ciążowe z takim wzorem. Ja jestem teraz w drugiej ciąży, więc wiem, że na pewno taka poduszka przyda mi się teraz, przyda mi się też później przy maleństwie, bo przy moim pierwszym synku bardzo długo używaliśmy takiej poduszki.
No i na pewno każda mama też potwierdzi, że mężowie bardzo lubią <laughs> podkradać te poduszki, bo są naprawdę bardzo wygodne i bardzo funkcjonalne, bo bardzo wygodnie się z nimi śpi. Później przydają się też przy karmieniu, można też się do nich przytulić. Dzidziuś może leżeć tutaj w środku, można też jej użyć jako zabezpieczenia, żeby dziecko nie spadło z łóżka albo nie uderzyło się o ścianę, więc naprawdę bardzo Wam polecam, zwłaszcza jeśli macie małe dzieci. I jeśli chodzi o Biedronkę, to ostatnio bardzo mnie zaskakuje, jeśli chodzi o rzeczy do domu, bo można tam znaleźć rzeczy, które są naprawdę bardzo ładne, pożyteczne i w atrakcyjnych cenach. A pewnie tak jak większość z Was, staram się teraz robić raczej tylko zakupy spożywcze, te, które są naprawdę potrzebne, więc tym bardziej to mnie cieszy. I kupiłam tam jeszcze takie dwie okleiny na meble. Szczerze mówiąc, to nie jestem jeszcze pewna, do czego ich użyję, ale na pewno mi się przydadzą, dlatego że są białe i jeśli coś z mebli nie będzie mi pasowało tutaj do mieszkania, to po prostu obkleję je taką okleiną. Widziałam wiele takich mebli DIY i bardzo fajnie to wyglądało. Ja wybrałam takie zwyczajne, białe, przecierane, ale było bardzo dużo fajnych wzorów i naprawdę jeśli będziecie w Biedronce, to zajrzyjcie też na ten dział domowy. I w Biedronce udało mi się też kupić dwa małe, piękne dywaniki i ja chyba trafiłam na jakąś dywanikową promocję, albo dostałam voucher po jakichś zakupach, już nie pamiętam, ale wiem, że kupiłam je w naprawdę fajnej cenie. I pierwszy dywanik to taki bardzo milusi dywanik, który kupiłam z myślą o pokoju mojego synka. Ma przepiękny, jasny, szary kolor i to jest taki materiał, który układa się tak, jak przejedziemy po nim ręką. Ciemniejszy albo jaśniejszy. Może nie wygląda to bardzo estetycznie, jak się przejedzie tak tylko w kilku miejscach, ale u mojego synka to zdecydowany plus, bardzo mu się to podoba, więc mi też. I tak jak mówiłam, ten dywanik jest taki mega mięciutki, mega milusi. Mogłabym na nim spać, jakby był większy. A drugi dywanik to już taka frotka. Myślę, że możecie zobaczyć, jaki to jest materiał. Może trochę coś takiego jak szczotka od mopa. <laughs> Może nie jest to zbyt atrakcyjne porównanie, ale tak mi się kojarzy. Mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli, ale to też jest bardzo miły w dotyku dywanik. Myślę, że ten będzie w sypialni przy łóżku i możecie teraz zobaczyć dla porównania, ten ma chłodniejszy odcień i to jest taki puszek, tutaj jest frotka, myślę, że teraz dobrze widać, jak są obok siebie. I ten dywanik i te poszewki z Biedronki to bardzo podobny, mięciutki materiał, więc jeśli zobaczycie coś z tego materiału w Biedronce, to warto się zainteresować. Kupiłam też takie piłki plażowe dla dzieci, ale to chciałam Wam tak przy okazji pokazać. Były bardzo tanie, a często jadę gdzieś do dziecka, któremu nie mam co dać, więc będę miała takie w zapasie i dla mojego synka też. I też zachęcam Was, żebyście zaglądały do działów z książkami dla dzieci, dlatego że można tam znaleźć naprawdę bardzo fajne rzeczy. Ja kupiłam mojemu synkowi kolorowankę wodną i książeczki z naklejkami, ale też z rzeczami, które może sam robić, takie Rzeczy DIY dla malutkich dzieci, ale oczywiście już nie mogłam się doczekać, żeby mu dać, więc nie czekałam do nagrywania tego filmu, ale tak jak mówię, koniecznie zaglądajcie tam, bo są też bardzo fajne i ciekawe rzeczy, a zwłaszcza polecam te kolorowanki wodne, nawet jeśli nie w Biedronce, jeśli macie małe dzieci, to poszukajcie w internecie i to będzie też bardzo fajny dodatek do prezentów na święta. I teraz przeskoczę do Pepco. Kupiłam takie piękne podkładki pod filiżanki. I szczerze mówiąc nie wiem, czy będę ich używać, ale pasują mi do kuchni, są prześliczne, przesłodkie, więc musiałam je wziąć. Kosztowały tylko 8 zł. Na pewno będą piękną dekoracją, mam nadzieję, że będą też pożyteczne. Pokażę Wam, jak wygląda tutaj każda podkładka z osobna. Takie serduszko z wzorkami, z drugiej strony ma zabezpieczenia. I tak wygląda cały zestaw, naprawdę bardzo ładnie. Mam nadzieję, że teraz zacznę używać takich podkładek. Na pewno będę ich używać, jak przyjdą goście. Kolejna rzecz to taka plastikowa miseczka, kosztowała tylko 2 zł. Nic specjalnego, ale mi bardzo często w domu brakuje miseczek, czy to do kuchni, do schowania czegoś do lodówki, albo do rozrobienia maseczki w proszku, więc na pewno jeśli spotkam ich więcej, to na pewno dokupię ich jeszcze więcej, na pewno bardzo mi się przyda. Była tylko taka jedna, na dole ma takie wzorki. Kolejna rzecz to obieraczka do ubrań. Kosztowała 5 zł i pokazuję Wam ją dlatego, że miałam też obieraczki z Ikei i zdecydowanie tamtych nie polecam. One tutaj się rozregulowują. Jak dokładałam wkłady do tych z Ikei, to zaczynały tutaj latać, a z tymi z Pepco wiem, że nic się nie dzieje, więc zdecydowanie te bardziej Wam polecam, jeśli potrzebujecie. A u mnie jest to niezbędna rzecz w domu. I kolejna rzecz to taka szczotka do czyszczenia butelek dla dzieci. Kosztowała 5 zł. I na pewno każda mama coś takiego już zna i ma, ale ja kupiłam ją też dlatego, że potrzebowałam do czyszczenia karawki. Po prostu nie chcę mieć wszystkiego tą samą szczotką, a wiem, że to jest coś bardzo przydatnego, więc nawet jeśli nie macie dzieci i butelek w domu, to warto się zaopatrzyć w taką szczoteczkę. I jeśli mowa o dzieciach, to oczywiście będąc w ciąży nie mogę nie pokazać Wam czegoś słodkiego dla maluszków i chciałam Wam pokazać takie skarpetki, które kupiłam w Rossmannie. Normalnie kosztują chyba 9 zł, ja zapłaciłam za nie 5 zł i jest biała wersja I Love Mom albo szara I Love Dad. Taką też kupiłam, ale już dałam ją komuś. I tutaj z tyłu mają ten rosmanowski napis, są naprawdę przesłodkie. I kolejna równie słodka rzecz dla mojej córeczki to takie buciki. Zapłaciłam za nie tylko 12 zł w Pepco na promocji. I myślę, że one w ogóle nie wyglądają jak buciki z Pepco. Są naprawdę bardzo dobrze wykonane, ale też myślę, że takie stylowe. Mają tutaj napis, myszkę z kokardką. Myślę, że naprawdę ślicznie wyglądają. I ostatnia rzecz, miałam Wam tego nie pokazywać, no ale skoro już mam, to kupiłam też w Pepco taki szalik za 5 zł.
I kupiłam go dlatego, że szukałam teraz długo fajnego komina dla mojego synka, ale nie mogłam znaleźć, bo były albo takie, które mi się nie podobały, z bardzo dziecięcymi wzorami, albo za duże, za małe. A ten szalik myślę, że złączę tutaj na końcach i będzie idealnym kominem dla synka. I to były już wszystkie rzeczy, które kupiłam. Może nie było tego bardzo dużo, ale myślę, że mogłyście się czymś zainspirować. Jeśli tak, to jak zwykle proszę Was o to, żebyście dały mi znać. I oczywiście pamiętajcie też o subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!